Ze wszystkich swoich śmiesznych, klockozaurowych intreł na to chyba czekałem najbardziej. Całe życie zastanawiałem się, kiedy ja w końcu będę mógł wykorzystać tego mema. No i to nastąpiło dziś. Dziś możemy śmiało powiedzieć, że nowa gazetka LEGO Ninjago w kioskach, a w niej...
O kur...
Siemano, klockowe świry! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i wielu z was, moich stałych widzów, może powiedzieć: ej, chłopie, co ty tu w ogóle robisz? Jak, jakie gazetki? Co tu się odpierdziela?
Gdzie ta policja jest?
Przecież ty właśnie jesteś w fazie, że minifigurką z nowych minifigurek robisz mocki. Miałeś robić Zohamera, finalnie przemianowanego na Animal Galaxy, gdzie wszystkie zwierzęta się z sobą tłuką. Masz już nawet kolejny odcinek gotowy do wrzucenia na kanał. A jakie gazetki? Co ty robisz? No tak, moi drodzy, ale to się wszystko klei, zwierzątka Animal Galaxy, a przecież tu mamy do czynienia z kurem. To jest ten moment, kiedy, wiecie, badum cs. Mógłbym mu zbudować jakiś kurnik na dwóch nóżkach, mógłby walczyć, być może jakiś to podrabianiec, nie wiem, rozważam taką opcję, więc napiszcie mi w komentarzu, czy to zrobić, czy wrzucić go do Animal Galaxy, czy też nie. Ostatnio na moim kanale macie więcej do głosowania, ostatnio macie też filmiki przed chwilą przeze mnie wspomniane, nadróbcie je koniecznie i uczestniczcie zaraz ze mną w uniwersum Animal Galaxy, bo tutaj wasz głos ma znaczenie, więc często co piszecie, ja buduję, robię i tak dalej. O ile ktoś z was dotarł do tego momentu, a nie właśnie biegnie już do kiosku w samych papuciach, bo trzeba kupić szybko kura, no to ma szczęście, bowiem kur w kioskach dopiero od dwudziestego siódmego stycznia. Ja mam ten numer dzięki wydawnictwu Blue Ocean, mam go ciutkę wcześniej, wy musicie jeszcze poczekać ten tydzień. No prawie, to się przyszły tydzień, no nieważne. dwadzieścia pięć złotych, karta jeśli kolekcjonujecie, no i gazetka przepełniona zagadkami, łamigłówkami, grami i tak dalej. I komiksami oczywiście. Do wszystkiego tego jesteśmy przyzwyczajeni. Czy jesteśmy przyzwyczajeni do dobrych dodatków? Po tym numerze trochę tak. No i to dobrze, bo w przyszłym numerze dwudziestego czwartego lutego ty robi prawie jak helikopter, czyli ter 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 ter. Nie, to bardziej jakiś ciągnik. Ter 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 ter.
Stop it.
No i super, no i fajnie, widmo się zacznie, a moi drodzy, teraz zobaczmy samego, gdzie on jest, kura. Kur ma gargantuicznych rozmiarów
That's what she said.
katanową kosę. Gargantuicznych, ponieważ jeśli założymy, że kur ma standardowy rozmiar osiemdziesiąt, to jego kosa ma z dwa metry. Taki spoko, nie powiem, ten tutaj sandgreenowy element jest w porządku, katana, katana, no taka broń, nie wiem, czy tym się wygodnie walczy, to już trzeba by zapytać kura. Co mi się najbardziej w kurze podoba, to ten kapelusz, zdecydowanie, bowiem może służyć nie tylko jakie, jako egzotyczny kapelusz, ale i też oczywiście jako jakaś miska na jedzenie. No i subcio, sam Kur ma również bardzo ciekawy naramiennik. Ja się z nim pierwszy raz bodaj spotkałem w Apokalipsburgu, w sensie w tej serii Lego Przygodzie dwa. Sam Kur również nie jest gorszy. Mi on by pasował do jakichś klimatów, wiecie, adventurers, halloweenowych i tak dalej. Gość jest super, opatulony tym papierem toaletowym z chińskimi napisami, z przedartymi kolanami, nadrukiem na stopach, ta buźka wnerwiona, w drugiej brak żadnej, tu jakiś włos wystaje. Nie, naprawdę, figurka jest świetna. Dodatkowo zadrukowana ręka, znów w chińskim papierze toaletowym. Druga już nie. Tak szczegółowe figurki to może są coraz częściej w gazetkach, ale nie są zawsze, więc dla mnie moja japa się tutaj cieszy, bo Kur jest tak świetną postacią, że choć niedawno mieliśmy top siedem dodatków do magazynów w dwa tysiące dwudziestym piątym, to dla mnie Kur jako pierwsza wchodzi do kandydatów z dwudziestego szóstego. Choć wielu z was mnie tam zjechało, że dałem tutaj Fraka, a nie inną postać. No ale słuchajcie, to był mój prywatny ranking. Też go możecie nadrobić, no bo co wam szkodzi.